Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogę się z Państwem spotkać tutaj w sercu Ostrowa, w arkadach ratusza. W tym okresie, kiedy obchodzimy te 15 lat, no też musimy umieć ocenić, czy to, co robiliśmy, w tym również to moja działalność, której mówił pan marszałek, czy to są pozytywne efekty, które przyniosło nasza obecność w Unii Europejskiej. Zawsze starałem się w trakcie tej mojej pracy prezentować taki wielkopolski punkt widzenia. Starosta ostrowski powiedział, że ponad 140 milionów złotych zostało z funduszy europejskich wbudowane w różnego rodzaju przedsięwzięcia i instytucje, które wzbogaciły powiat ostrowski. Ostrów jest jednym z miast, w którym chyba w ostatnich dniach też zakupiono nowe samochody, autobusy elektryczne, a transport w ogóle jest źródłem emisji około 40 do 60% zanieczyszczeń. I tam, gdzie <clears throat> władza publiczna odpowiedzialna jest za ten transport, tam powinna również wpływać na to, żeby te emisje zostały obniżone. I myślę, że to jest też taki dobry przykład, że polskie samorządy, w tym również samorząd Ostrowa, wyprzedza to, co zostało ustalone w tej nowej dyrektywie. Pod względem ilości na przykład autobusów elektrycznych, niskoemisyjnych, to polskie samorządy są w Unii Europejskiej na trzecim miejscu. Chodziło o to, żeby obniżyć emisje z tych obiektów, ale jednocześnie, żeby konieczne nakłady na ewentualną modernizację były tak rozłożone, aby nie powodowało to nadmiernych kosztów przede wszystkim dla odbiorców energii produkowanej przez te ciepłownie. I to się udało zrobić. Polscy ciepłownicy po zakończeniu prac nad tą dyrektywą powiedzieli mi, że <clears throat> dzięki rozsądnemu programowi zmian rozłożonemu w czasie oni zaoszczędzili około 1,5 miliarda złotych. Trzeci przykład, który chciałbym podać, który pewnie każdego nas w jakiś sposób interesuje, być może mniej lub bardziej, to jest odstąpienie od podwójnej zmiany czasu. Już niebawem przestaniemy dwa razy w roku przestawiać zegarki. Najpierw Komisja Transportu, następnie cały parlament, w końcu Komisja Europejska przygotowała projekt zmiany tejże dyrektywy i w efekcie odstępujemy od podwójnej zmiany czasu z wiosną 2021 roku. Czasami, gdy mnie Państwo pytacie, czy w trakcie spotkań ludzie pytają, czy coś może pojedynczy poseł Podaję to jako taki przykład od inicjatywy poselskiej do realizacji. Budżet na kolejne 7 lat. Tego budżetu żeśmy nie zakończyli prac nad nim w obecnej kadencji. To trzeba będzie zrobić w ciągu najbliższego roku. I tutaj <clears throat> oczywiście nie jesteśmy zadowoleni z propozycji, którą Komisja przygotowała, ponieważ on jest niższy, przede wszystkim na rozwój lokalny i na wspólnotową politykę rolną. I tutaj postawiliśmy jasne zadanie jako parlament i polscy parlamentarzyści, że ten budżet powinien być wyższy, niezależnie od tego, czy Wielka Brytania pozostanie, czy wyjdzie z Unii Europejskiej, ponieważ potrzeby rozwojowe takich krajów jak Polska tego wymagają. Trzeci element to, proszę Państwa, wszystko to, co związane z bezpieczeństwem dostaw energii oraz bezpieczeństwem energetycznym. Również w związku z faktem, że przyjęliśmy nowe rozwiązanie, które jest związane z tak zwaną Unią Energetyczną, w ramach której w sposób szczególny chcemy wspierać rozwój odnawialnych źródeł energii. Z uwzględnieniem oczywiście historii polskiej energetyki, faktu, że tą ważną pozycję tam odgrywa węgiel. A zawsze podaję wszędzie, tam gdzie mówię o tym, że w Ostrowie między innymi z odpadów organicznych zaczęto produkować biogaz. Ten biogaz jest energią pierwotną dla energii elektrycznej wytwarzanej w ramach kogeneracji, a specjalny kabel łączy miejski zakład transportowy, w którym są elektryczne autobusy. I to jest coś, co jest takim przykładem, który ma być rozwiązaniem modelowym. Zwalczanie smogu to ratowanie około 40 tysięcy osób, które rocznie umierają w Polsce ze względu na zanieczyszczenie powietrza. A druga kwestia no to choroby cywilizacyjne. W tej sprawie już są wydawane duże pieniądze na badania, w szczególności na nowe terapie i leki. A drugim takim pakietem, który jest zapowiedziany, to jest wspólne stanowisko wszystkich tych reprezentantów, którzy są w ramach Europejskiej Partii Ludowej, że to ma być nowy program europejski, w którym na nowe terapie, na badania w zakresie nowych leków mają być wydane pieniądze europejskie. Pojedynczych krajów członkowskich ze względu na ogromny koszt tego nie stać. To, co najważniejsze, to oczywiście przygotowanie i prowadzenie również ze strony posłów takiej pracy, takiej polityki, wspólnie oczywiście również z polskim rządem, żeby Polska miała swoje należne miejsce w Unii Europejskiej. 38-milionowy kraj nie powinien być na peryferiach, nie powinien, że tak powiem, czasami być nierozumiany przez pozostałe kraje. To jest nasz wspólny obowiązek.